Witam Państwa. Jestem dzisiaj w manufakturze rękodzieła T Milanówek. Rozmawiamy dzisiaj o koronkach siatkowych i jeszcze dużo pokażemy Państwu pięknych wyrobów rękodzielniczych, sztuki użytkowej, wprost mówiąc, ale każde wyjątkowe, niepowtarzalne, bo stworzone dwiema, dwoma rękoma i, i, i pomysłem, i zaangażowaniem, i pasją rzemieślnika. Natomiast zanim powiemy, jeszcze wrócimy do tematu koronek, chciałabym Cię prosić, żebyś powiedziała, a co tutaj robi, robi ta wystawa foremek kamionkowych?
Ładne, prawda?
Piękne, piękne.
<laughs> Nie tylko foremki, są również najróżniejsze garnuszki. Mamy różne, każdy z nas, większość z nas może, ma pasję, ma hobby, a ja mam właśnie takie garnuszki, które zwożę, zbieram, praktycznie biorąc przez całe dorosłe życie. I pewnie jak żeście tutaj szli, to na zewnątrz też widzieliście wielkie gary, które funkcjonują na zewnątrz. No jak każde hobby wymaga też jeszcze y, czasem pracy, bo czasem jakiś pan coś ścina drzewo, trzaśnie w garnek, to ja go potrzebuję posklejać. To jest moje hobby.
Ale obiecujesz mi, tak na wizji, że będziemy piekły babę razem.
Obiecuję na wizji.
Może troszkę się odsunę?
E, myślę, że bardzo chętnie z tymi babami przyjadę do ciebie, ale musisz mieć chleb, piec chlebowy, bo ja próbowałam w tej największej upiec babę według przepisu Ćwierciakiewiczowej i niestety w piekarniku gazowym dół się upiekł, góra się upiekła, a środek został nieupieczony.
To ja już jestem teraz
To także się trzymamy nawzajem za słowo, dobrze?
na, za słowo. Ja się motywuję.
Ko- kole Wielkanocy, bo to święto babowe.
Mam jeszcze trochę czasu. Wracając do koronek siatkowych. Patrzę na tego cudownego aniołka, który mnie roztkliwił. Bo jest niesamowity, jest piękny. Sam w sobie mógłby być pięknym na tej ramie, pięknym obrazem. Ale patrzę też na tę niesamowitą ilość gwoździków, która jest wbita i myślę o tym, ile pracy trzeba przeznaczyć na przygotowanie tego wspaniałego rękodzieła, bo przecież chociażby naciągnięcie koronki na te gwoździki, które są tak, tak blisko siebie, wymaga poświęcenia, uwagi, delikatności, żeby co te osiem milimetrów naciągnąć równo tę, tę koronkę.
Osiem mniej więcej co osiem milimetrów. No jest to właśnie takie bardzo pracowite, ale ja może jeszcze pozwolę sobie
Bo ja rozumiem jeszcze, że taka firana duża też będzie naciągnięta w ten sam sposób, tak? Też w takiej odległości.
na większej ramie, ale nie na takiej dużej, bo nie ma możliwości, żeby ogarnąć rękami firanę, która ma trzy metry.
Ramię.
I tu pokazuję, jak powiedziałaś, tak, jest to bardzo pracochłonne rękodzieło. I tutaj, jeśli chcemy na takiej ramce wykonać większą rzecz, To tutaj zobacz, zawijamy, nakładamy i jak to skończymy, a chcemy robić dalej, to tu odpinamy te, pewnie tutaj na tej małej ramce około czterdziestu gwoździków.
Mhm.
Zwijamy i taki rulonik będziemy mieli z tej strony, a tu będziemy mieli pustą siatkę, którą będziemy zakrywać, to się nazywa, na którą będziemy nakładać motywy dekorujące.
No ale znów będzie się to wiązało najpierw ze zdjęciem siatki z tych gwoździków i potem ponownym nałożeniem.
Jeszcze trzeba zawinąć.
I jeszcze zawinięcie.
Tak, tak to wygląda.
Czy pokażesz nam troszkę tych narzędzi, których używasz do, do wykonania? No bo wiemy o tym, że nie będziemy w stanie pokazać, jak się taką koronkę wykonuje, ale może chociaż pokażesz takie te najważniejsze narzędzia, których używasz w swojej pracy.
Czy możemy tutaj poprosić osoby, które się zainteresują, bo są bardzo ładnie zrobione filmy, filmiki przez nas, mniej więcej półgodzinne, bo jest to tak pracochłonne rękodzieło, że tutaj gdybyśmy zaczęli pokazywać, to emisja tego była, powinna trwać kilka godzin.
Mhm. Mhm.
A na tych filmikach jest bardzo dokładnie pokazane, dlatego jeśli pozwolisz, to ja tylko powiem, od czego zależy, jakie są nam narzędzia potrzebne.
Jasne. A ja od razu obiecuję, że w opisie naszego filmu będą linki do e, tych filmów instruktażowych.
Tak. Po to, żeby zaczynamy wiązanie siatki na taki wyrób, który chcemy wykonać od zawiązania jednego oczka. Nakładamy później to, tu mamy w naszym przypadku, my ćwiczymy na cegle z haczykiem i to, co ja Państwu pokazuję w tej chwili, to jest takie trochę umęczone, bo to kto może, to na tym ćwiczy. To jest mniej więcej ten trójkąt, który pokazujemy, to jest około piętnastu godzin pracy.
Uff.
Siatkę mamy taką, na jakim, na jakim patyczku, sztabce ją uwiążemy. To, co trzymasz, Marzenko, w rękach, jest wiązane na najczęściej używanym i to jest osiem na osiem milimetrów i najwięcej naszych wyrobów właśnie jest robionych na tej wielkości siatki.
Czyli ten patyczek służy do tego, żeby wyznaczyć równy kwadracik, tak?
Nie, na nim, na tym patyczku po prostu przekładamy i mamy, zawiązujemy oczko na tym patyczku.
Aha. Rozumiem. Mhm. Mhm.
Tutaj mamy najbardziej pracochłonną siatkę, możesz, Marzenko.
Mhm.
Jest to pięć na pięć milimetrów. Ona jest wiązana na tym najmniejszym patyczku. I to, co my Państwu demonstrujemy, to jest baza do wykonania albo serwetki czterdzieści na czterdzieści centymetrów, albo nakładki na poduszkę. I to, co trzymamy w rękach, jest przez osobę, która wiąże profesjonalnie siatkę, mniej więcej trzynaście czternaście godzin wiązane. A to mamy tylko siatkę, a na tym trzeba jeszcze zrobić wzory. Ale również po to, żeby wykonać y, siatkę, potrzebujemy mieć patyczek, na którym wiążemy, sztabkę albo jak to tam woli, albo wręcz kołek. Jeśli ma być duża siatka, czy ja mogę teraz pokazać tą dużą siatkę?
Mhm. Mhm. Tak, tak, jasne, jasne, oczywiście. No tak, tu już są zupełnie inne wielkości.
I to jest zupełnie inne przeznaczenie. I do uwiązania takiej siatki potrzebna jest nam takie duże widełki, które są specjalnie zrobione.
Mhm.
A ta siatka, której kawałek tutaj demonstrujemy, to była robiona przez, no oczywiście jak taka duża, to przez mężczyznę, chociaż generalnie zawsze siatki wiązali mężczyźni, bo ryby łapali mężczyźni i to oni wiązali sieci.
Mhm.
To jest kawałek siatki, które były wykonywane do odtwarzanych samochodów Volkswagen, takich ogórasków mniejszych od autobusów, i one miały takie właśnie z takiej siatki bagażniki zrobione.
Mhm. O, więc zastosowanie jest wielorakie.
Tak jest.
To już teraz nie sztuka użytkowa, ale przedmioty użytkowe. I, i przy okazji trochę sztuki.
Tak, tak, tak.
A na pewno umiejętności.
Właśnie. Tak, tak. No poza tym takie zupełnie coś innego, jak gdyby pokazuje, jaka jest ogromna y, zróżnicowanie.
Tak. Mhm.
Tu mieliśmy tę siateczkę pięć na pięć milimetrów, a tu mamy tą samą techniką takie wielkie robione.
Mhm. Mhm. Od razu widać też, jak wygląda ten e, sposób, tak, zawiązania supełek.
Super.
Mhm. A ja jeszcze zapytam, bo jak rozmawiałyśmy o tej nici, której y, y, używasz, to jeszcze zapytam, czy takie nici też, czy wykonuje się z kolorowych nici?
Używamy. Mhm.
Wiem, że nie bielona, bo musi być wytrzymała. A co z kolorowymi nićmi? Przepraszam.
Mój drogi gościu, ruszyłaś temat rzekę.
Jeżeli chcemy, i to już jest taka tajemnica, to się tylko mówi na warsztatach, ale jak spytałaś, to powiem.
Mhm.
<laughs> Jeżeli chcemy użyć nici kolorowych, tutaj w Polsce koronka siatkowa wypełniona kolorowymi wełnami to jest właśnie rękodzieło Polesia i Podlasia. Aktualnie próbuję się znowu do tego wracać, ale wtedy, jeżeli chcemy, ja to Polesie i Podlasie zostawię, bo to znowu by był oddzielny, że tak powiem, mówienie o oddzielnym rodzaju siatki. Natomiast tutaj, jak chcemy zastosować nić kolorową, to po pierwsze musimy sprawdzić w gorącej wodzie, czy ta nić nam nie farbuje. Po drugie, potrzebujemy w gorącej wodzie sprawdzić, czy ona się tak samo kurczy jak nasza nić. Jak już to wszystko sprawdzimy, to możemy sobie używać tysiąc kolorów, tak jak to robią właśnie Brazylijki. I mają takie drobne elementy zdobnicze w bardzo, bardzo wielu kolorach.
Ja cieszę się, że poruszyłam ten temat. Teresa, czy, a czy mogłabyś nam jeszcze pokazać, co się mieści w tych pudłach? Bo pudeł jest tak dużo, jestem przekonana, że każdy jest ciekawy, bo każdy lubi zajrzeć do pudła.
W każdym pudle jest tajemnica pod tytułem wyrób. Moja propozycja, wyciągaj, a ja będę mówić, co ty wyciągasz, dobrze?
To zacznę może od firany numer pięć, jak perfumy Chanel numer pięć.
Yy, Dla mnie ogromna radość, że zaczęłaś od tej firany, bo jest to pierwszy mój projekt autorski, współczesny zupełnie.
Mhm.
Bardzo chętnie, tak.
Możemy pokazać? Jeżeli współczesny, to właśnie to, o czym mówiłyśmy, że te wyroby również będą fantastycznie funkcjonować w nowoczesnych wnętrzach.
On jest, jak widzisz, on jest tylko na dole, natomiast to, co ma położone w pionie nad wzorem, to jest to, o czym mówiłam.
Tak, delikatny wzór. Mhm.
To utrzymuje firankę, że ona się nie wyciąga i powoduje to, że ona się nam bardzo ładnie układa.
Odciąż. Mhm.
Ponieważ jest to ulubiony wyrób młodych osób, w związku z tym do tego zostały doprojektowane serweta okrągła z wzorem autorskim, serwetka czterdzieści na czterdzieści z wzorem autorskim, No strasznie dużo.
Poduszkę też taką bym widziała, prawda, do kanapy.
Tak, to jest kolekcja.
Mhm, mhm, mhm.
Jest cała kolekcja, z której można wybierać najróżniejsze.
I wiesz, ja to naprawdę widzę. Nowoczesne, bardzo takie nowoczesne, surowe wnętrze i tylko takie elementy, które ocieplą.
A czy chcesz zobaczyć taką serwetkę, która może być na poduszkę?
Tak, z przyjemnością oczywiście.
To poproszę, ty to chowaj do kartonu, a ja wyciągnę z innego kartonu.
To jest tak, zwinnie.
To jest ten sam element, który miałyśmy na firance.
Mhm. Cudnie. Ja już to widzę, takie wnętrze po prostu.
Ale to...
Od razu jeszcze zapytam, jeżeli chodzi na przykład o uprasowanie takiej serwety, czy to się też prasuje, czy nie, czy tylko raczej...
Tak. To znaczy, to się bardzo dobrze prasuje, jak każda bawełna, prawda?
Aha, bawełna sto procent. Mhm.
Tylko jeszcze jest, są róż w pralce.
A pranie? A pranie? A jak z praniem? Hmm.
Tylko nie tak na zasadzie e, dwa razy majteczki, raz chusteczki, raz serwetka, tylko wkładamy to do worka.
Mhm.
Chociaż taką małą rzecz to można w rękach wyprać i po prostu na ręcznym praniu.
Do takiej siatki. Mhm. Mhm.
I teraz zobacz, to wszystko, te udziubdziane ząbki powodują to, że to się nam nie wyciągnie, że po praniu nadal będzie takie, jak wygląda.
Mhm. Mhm.
A prasowanie bardzo, bardzo lubią być prasowane.
Fantastycznie.
Czy chcesz jeszcze coś z tego?
Tak, bardzo proszę.
Mm.
Widzę też, że masz okrągłą serwetę, a to pewnie się robi trudniej, tak myślę, taką okrągłą.
To po prostu najtrudniej się robi owalne, bo wtedy trzeba po, e, zastosować e, liczenie elipsy. I to masz te motywy powtórzone. I jak to się robi? Naciąga się kwadratową siatkę. A chcesz rysunek do tej serwety zobaczyć?
Chcę?
To ja ucieknę znowu.
Jeżeli mogę, jeżeli mogę prosić. Ileż to pracy, może pokażmy też. To jest, rozumiem, to jest wzór.
To jest właśnie to, co ja robię, a to robią rękodzielniczki.
Mhm. Mhm. No, jesteś projektantką.
Yy, już, już to niepotrzebne wam jest?
Nie, to jest, jest, możemy tutaj sobie jeszcze. O, postawmy sobie.
No to jak jesteśmy przy tej kolekcji, to wyciągamy.
Mhm.
Co jeszcze z tego może być?
Masz, masz,
Może być taki mały lambrekinek do wylamowania czegoś.
e, ja właśnie widzę, że, że masz takie lambrekinki założone na tych pojemnikach i to wygląda fantastycznie.
Bo, ale tamte są z kolekcji z serduszkami, a to jest kolekcja autorska.
Mhm. Czasem takie lambrekinki wieszało się na półkach, przyczepiał, prawda, dla dekoracji.
Do półek, na przykład na koszyk z wierzchu, prawda?
Aha. W kuchni, tak. Mhm.
Ja widzę, że masz też takie ładne pudełka przygotowane do swoich wyrobów.
Czy to?
To jest świetny pomysł na prezent, a przecież jesteśmy w okresie przedświątecznym.
No tak,
Wyjątkowy prezent, bo unikatowy, bo niepowtarzalny. Jeden w, jeden w rodzaju.
tak, mamy, to znaczy taka grupa się zaczęło rodzinnie, bo rodzina jest taka, bym powiedziała, niezależnie od tego, jakie nauki pobrała, to i tak gdzieś tam mm, pokoleniowo wychodzi to uzależnienie artystyczne. Na przykład ta serweta, którą mamy na tym dużym stole, jest to pierwsza i jedyna właściwie moja praca, którą robiłam razem z moją siostrą, która była matematykiem. Żeśmy się przy niej cieszyły i kłóciły, bo to prawie pół roku pracy. I wtedy właśnie się dowie- uzmysłowiłam sobie, że jak chcę ja mieć to rękodzieło i chcą mieć ludzie to rękodzieło, to ja muszę je poznać, a nie mogę go robić, bo ja nawet sobie firan nie jestem w stanie zrobić sama, które mają trzy metry, taki wymaga to nakład pracy. O, i stąd się wzięło uczenie i robienie.
No ale też taka miła tradycja. Kiedyś kobiety spotykały się na wspólnych zajęciach, coś robiły, tak? Darły, na wsi darły pierze, ale podczas takich spotkań mogły porozmawiać, troszkę ulać jakiejś goryczy życiowej. Rozumiem, że takie same właściwości terapeutyczne może mieć wspólna praca przy wiązaniu koronek.
To, co mówisz, ma uzasadnienie w tym bardzo trudnym rękodziele, ponieważ no to jest drogie. To jest po prostu drogie, bo trzeba za tę robociznę zapłacić, prawda?
Praca ręczna, oczywiście.
E, Ponieważ klienci narzekali, że to jest drogie, ja w dwa tysiące drugim roku zaproponowałam, że jak nie chcecie Państwo płacić, to przyjdźcie na warsztaty i my was tego nauczymy. Takie warsztaty są organizowane od dwa tysiące drugiego roku. Na warsztatach jest maksymalnie sześć osób. I co jest ciekawe, że przez ten czas od dwa tysiące drugiego roku do dzisiaj, tam jeszcze były jedne jakieś warsztaty wyjazdowe, były zajęcia również chyba ze sztuki stosowanej na jednej z Akademii Sztuk Pięknych. I tych osób w sumie, które żeśmy uczyli, jest ponad dwieście, myślę, że chyba dwieście trzydzieści dwie dokładnie, z tego ponad sto pięćdziesiąt tym rękodziełem trudnym się zajmuje.
To jest niesamowite.
Bo to jest tak trudne, bo się trzeba najpierw nauczyć wiązać tą siatkę, mozoł straszny. Później się trzeba nauczyć nakładać te wzory, że jak już się nauczy, a ma się tę świadomość, Że można zapomnieć, trzeba ćwiczyć. I ludzie, poza tym atmosfera jest znakomita, bo to jest nie tylko nauka rękodzieła, ale tak jak mówisz, to są niekończące się rozmowy. W pierwszym dniu nie ma żadnych rozmów, bo jest tak trudno, że nie ma możliwości, żeby ze sobą rozmawiać, ale później są rozmowy, nawiązują się znajomości, przyjaźnie. Dlatego bardzo zapraszam, jak miną te wszystkie paskudne czasy jakichś tam ukoronowanych, co się między nami plączą, to będą kolejne warsztaty, bo są zgłoszenia. Naprawdę fajnie jest zobaczyć tych pasjonatów, którzy siedzą, męczą się strasznie, ale zawsze to, co ja powtarzam, to, co teraz powiem, jest straszne, że w grupie raźniej, a poza tym za własne pieniądze zapłacone, to się trzeba męczyć. I jest to bardzo sympatyczne, że ci ludzie właśnie w takim kontakcie i wszyscy to powtarzają, to samo mówią klienci, że po zawieszeniu takich firanek one jak się wchodzi do domu, od razu narzucają określony sposób zachowania, wysławiania się, bo to się robi inny świat, jak się takie, takie piękne rzeczy wprowadza do domu.
Dlatego ja tak zachęcam Państwa, żeby patrzeć na podpowiedzi moich gości, co możemy do swojego życia włączyć, żeby to nasze życie było rzeczywiście piękne, żeby to było życie pełne savoir-vivre, czyli tej, tej sztuki życia. A wracając do tego, co powiedziałaś, to ja pozwolę sobie życzyć Tobie, Państwu i sobie, aby te wymagające dla nas czasy jak najszybciej przeminęły i żebyśmy mogli się spotkać jak najszybciej. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za to spotkanie.
A ja mogę jeszcze coś, ponieważ się spotykamy właściwie tuż przed świętami, to ja bym chciała, żebyśmy zakończyli takim akcentem, ponieważ tu ekologia i w ogóle, czy ona mogłaby być końcowym akcentem naszego spotkania?
Mogę, mogę, tak? Oj, tak. Proszę zobaczyć, jaka to będzie piękna bombka.
Znaczy ona jest bardzo piękna.
E, jaka to jest piękna bombka.
Tak, tak. Tę bombkę się robi chyba dwanaście godzin. <laughs> I one są tylko robione do mojej potrzeby, żebym ja mogła mieć y, zgodnie z aktualnymi y, świętami, okazjami elementy y, do dekorowania tego, co pokazujemy. I ona, jak widać, ma na sobie
Troszkę ususzonych ziół.
tylko naturalne, ususzone, zebrane na łące zioła.
Dziękuję Ci jeszcze raz za to spotkanie. Dziękuję Państwu. E, chciałabym tylko jeszcze gorąco prosić o subskrybowanie naszego kanału. Może uda się poprosić Państwa o łapkę do góry. To jest bardzo ważne, żebyśmy mogli dalej prowadzić ten kanał. Dziękuję bardzo. Dziękuję Ci, Teresko.
Dziękuję.